Cześć, witajcie wszyscy w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszamy Was na takie wspólne przygotowania do Vlogmasa i jednocześnie chcemy Was zaprosić na nasz tegoroczny vlogmas. Zaraz zbieramy się i jedziemy nagrywać nasze intro. Mamy do pana kamerzysty dwieście kilometrów, prawie dwieście, sto osiemdziesiąt pięć, także mamy kawał drogi przed sobą, więc wrócimy pewnie późnym popołudniem. A jak wrócimy, mam zamiar zrobić jeszcze kalendarz adwentowy dla chłopców. Muszę przede wszystkim jechać i kupić jakieś pierdółki do tego kalendarza. W zeszłym roku mieliśmy ręczny, w zeszłym roku mieliśmy robiony kalendarz i w tym roku tak samo chcę zrobić robiony kalendarz, ale ja robiłam go um, tak, że dawałam cukierka, inaczej jakiegoś słodycza i zabawkę, a w tym roku chcę zrobić jeden chłopcom z zabawkami i będą mieli swoje z, ze słodyczami. Nie wiem, czy kupię z Kindera, czy z Milki, zobaczymy, który będzie fajny. W zeszłym roku wyglądało to inaczej, bo Oliwier był jeszcze na tyle malutki, że nie rozumiał, a w tym roku jak Igor już będzie otwierał kalendarz, to Oliwier też będzie chciał, także muszę wszystko kupić podwójnie. Dalej muszę sobie też kupić kalendarz adwentowy. W zeszłym roku nie miałam, w tym roku stwierdziłam, że chcę, tylko nie wiem, czy znajdę coś, co będzie pasowało mi, bo ja jednak jestem osobą, która kosmetyków nie używa za wiele, a większość kalendarzy adwentowych dla kobiet jest właśnie z kosmetykami, także zobaczymy, czy znajdę coś, co podpasuje również dla mnie. Czyli mamy do zrobienia dzisiaj to intro, kalendarze adwentowe i jeszcze muszę wybrać muzykę do naszego intro. I to będzie najcięższe zadanie, bo na chwilę obecną nie wiem, jak to intro będzie wyglądało. Co prawda mamy napisany scenariusz i mniej więcej w głowie mam zarys tego, jak to będzie, ale ciężko mi będzie wybrać muzykę bez tego podkładu. Na szczęście dogadaliśmy się z chłopakiem, który nam to nagrywa, że on to nam nagra dzisiaj, jutro dostanę materiał, także ja sobie wybiorę kilka piosenek, które mi się będą podobały. Oliś, poczekaj. Więc ja sobie wybiorę właśnie te kilka piosenek i e, później dopasuję sobie jedną. I kończę już teraz gadanie, bo Oliwier mnie ciągnie, żebym z nim poszła, także widzimy się już na nagrywaniu intro. Coraz bliżej święta.
Nie czuć świąt. Nie, nie ma śniegu.
Jak to nie jest? Sweterki mamy świąteczne.
Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean.
Gaba, gaba, gaba.
Yeah, let's go outside.
Szybko uciekaj!
We can hang out on the beach without
Oli, co tam jest? Oli... Oliwier!
Chcesz tam usiąść?
freezing. Yeah, isn't that amazing?
Będziesz otwierał prezent? Jak my się będziemy z tobą gonić.
In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring.
Jeszcze się cała tak zakręć.
Be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
Nie zrobisz, co? Jakoś zrobimy noski, noski. Tak cię nie będzie widać z tej czapy. Noski, noski, noski. Czemu nie? A buzi? Daj mamie buzi. Mama dała tiktaki.
Że wiesz, stoisz i tak, nie?
Aha.
Że wiesz, że tak, może z tej, może z tej? I potem po prostu zrobimy, że, że ty się wychylasz za, za samochodu, tak by, wiesz, ją łapiesz, nie? To tak, wiem. Gdzie on? Dobra. To mamy.
Kamera tu, kamera tam. Dobra, jesteśmy po nagraniach i mamy sto osiemdziesiąt pięć kilometrów do domu i godzinę pięćdziesiąt cztery, także jedziemy i biorę się za te kalendarze. Co chłopaki, zbieracie bułki?
Piekarze.
Co? Um. Dobra, przyszłam do Kika i szukam czegoś do kalendarza adwentowego, jakichś małych pierdółek i Hot Wheelsy na pewno też będę chciała kupić, więc nie będę już tutaj nic nagrywała, tylko właśnie pokupuję i w domu już pokażę, co znalazłam. Dobra, i kalendarze w D N są już bardzo przybrane, więc mam niewielki wybór. Zobaczymy jeszcze z drugiej strony, czy tutaj coś jest, ale tutaj nic nie ma, więc dobra. Więc muszę tutaj sobie coś wybrać, chyba że zdążę jeszcze do Douglasa, ale już późno, to raczej nie zdążę. Ja już mam tutaj wszystko naszykowane, żeby zrobić chłopakom kalendarz. I tutaj mam właśnie kalendarz z zeszłego roku, ale on jest właśnie taki, że nadaje się na przyszłe lata, bo po prostu się wkłada to, co się chce i tutaj każde okienko jest ładnie ozdobione jakimś wzorkiem i naprawdę bardzo fajnie wygląda na ścianie, jak już, jak już te woreczki wszystkie są zawieszone, ale to już zobaczycie pierwszego grudnia, bo pierwszego grudnia go będziemy wieszać, a tutaj pokrótce Wam tak mniej więcej pokażę, co kupiłam i właśnie mam, tak jak mówiłam, dwie paczki Hot Wheelsów, jakieś dino jajka i e, jakieś tam inne pierdoły z dinozaurami, z Psim Patrolem, mam trochę naklejek, takie mm, skarpety do kolorowania i to wszystko będę chciała wkładać. Będę chciała też napisać kilka zadań do okienek, do których już nie kupiłam zabawek. No ale dokładnie wszystko będziecie widzieli oczywiście na vlogach, co chłopaki otwierają i co robimy w danym dniu. I tak samo pokażę Wam właśnie kalendarze, które kupiłam już pierwszego, bo szczerze mówiąc chcę już to po prostu zrobić i iść spać, a jeszcze muszę zmontować tego dzisiejszego vloga, także biorę się za to i zapraszam Was na vlogmas.
Well, I've got news for you. I know you're waiting. Christmas is right here. Well, I've got news for you. I know you're waiting. Christmas is right here. Hold on, it's time for it to reappear.
Ja mam już naszykowaną kolację i biorę się za zgrywanie muzyki i zaraz wybiorę jakąś piosenkę do naszego intro i tutaj już mam kilka na stronie głównej mm, świątecznych piosenek, więc sobie zaraz je przesłucham i będę wybierała, także mam nadzieję, że wybiorę coś, co będzie naprawdę fajnie pasowało do naszego intro.
Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.